Na targach w Düsseldorfie nie brakuje firm z Polski, a jedną z nich jest już nie po raz pierwszy Camper 4 Mountain. Ze mną jest Artur z tej firmy. Cześć.
Witam.
Powiedz, prezentujecie się tutaj na międzynarodowej arenie. Macie klientów z całej Europy.
Tak, mamy z całej Europy. Dzisiaj jest pierwszy dzień taki wstępny. Jest bardzo dużo klientów, których zainteresował nasz produkt. Wszyscy chcą mały, kompaktny samochód, czyli nie wszyscy, ale większość, kto do nas przychodzi. Potrzebują taki samochód, który może być zwrotny w mieście i do tego możesz wyjechać w każdej chwili możesz wyjechać na świeże powietrze i po prostu tam się zaprezentować, tak?
Jasne, małe, kompaktowe, mobilne kampery.
Tak, tak. Spędza po prostu 1-2 dni. Wiadomo, jeżeli chcemy coś większego, no to inna bajka, tak?
Zabudowujecie samochody fabrycznie nowe, czy używane także?
Jak nowe, tak i używane, czyli możemy zabudować czyjś osobisty samochód, albo po prostu mamy swoje samochody i też ich zabudujemy, tak?
To jest zauważalny trend w karawaningu, że szukamy samochodów takich dwufunkcyjnych, prawda?
Dokładnie, dokładnie, bo ten samochód, w czym jest sztuka, że można też używać jako samochód na co dzień, tak? Składamy dach, wszystko mamy i jeździmy sobie normalnie, tak?
Dobrze, w jaki sposób wygląda wasza zabudowa? No na pewno dużym elementem jest przebudowa dachu.
Dach to jest podstawowym, bo od razu u nas jest zwiększenie przestrzeni, dodatkowe łóżko. W taki sposób robimy, że dostajemy dodatkową przestrzeń. Pokażę od środka. I tutaj już mamy dodatkowe dwa miejsca do spania. Do tego mamy jeszcze jedno łóżko z dołu. To my rozkładamy i mamy dwa łóżka, czyli jest na 4 osoby, to jest idealne rozwiązanie na wypad szybki, taki powiedzmy weekendowy, gdzie siadamy i po prostu jedziemy nad morze czy gdzie.
4 miejsca do spania, do jazdy w tym przypadku akurat też 4.
Też 4, tak, ale jest możliwość 5 na przykład, nie? Ale idealne rozwiązanie to jest na 4 osoby, na taką małą rodzinkę powiedzmy, tak?
Jasne. Widzę, że jest też część kuchenna. Co tutaj w zabudowie?
Tak, u nas jest różne możliwości, ale w tej akurat jest indukcja i gazówka. Tak, do tego mamy bardzo fajną lodóweczkę, która cały czas pracuje.
Kompresorowa?
Tak, tak. I ona jest praktycznie, jej nie słychać, czyli dla snu to nie przeszkadza, tak? Do tego mamy webasto, no to jest taki jeden ze standardowych kompletów, kiedy potrzebujemy podgrzać sobie temperaturę. I tak to wygląda.
Tutaj dwa miejsca do spania w tym łóżku podnoszonym, ale nawet jeżeli z nich nie korzystamy, warto sobie ten dach podnieść, bo zobaczcie, robi się dużo więcej miejsca.
Tak, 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 można sobie stać na cały wzrost. Do tego mamy na przykład obrotnicy dwie. Tutaj możemy sobie ustawić stoliczek i mamy sobie fajną do posiedzenia i do imprezowania.
Jasne.
Do tego rozwijamy markizę, przestrzeń już powiększa się, czyli już jest super.
Wy zabudowujecie pojazdy na indywidualne zamówienia?
Tak, przeważnie to jest na indywidualne.
Mamy swoją koncepcję, ale na przykład każdy klient podchodzi do tego ze swoją wizją i staramy się zupełnie tak, na ile to się da.
Ze swoim pomysłem. Aha.
Tutaj przedstawimy, jest taka...
To jest ten dach, z którego słyniecie, sufit bardziej niż dach, czyli taki podświetlany, gwieździste niebo, tak?
Tak. Tak, dokładnie. To był pomysł klienta i tak zrobiliśmy dla niego i takie co mamy.
I się przyjęło.
Dokładnie.
Ważna rzecz jest taka, że przy podnoszonym dachu no nie musimy rezygnować z rozwiązań z panelami solarnymi, prawda? Tutaj widzimy cienki, cienki panel, który też tę niezależność energetyczną będzie mógł zagwarantować.
Tak. Tutaj właśnie mamy 180W solar. Jak założyliśmy, to on bardzo cienki i on dobrze spełnia swoją funkcję.
Mhm.
Do tego mamy dodatkowy akumulator, który się ładuje, czyli wyjazd na 2-3 dni zupełnie wystarczy, żeby auto było autonomne. Czyli <clears throat> mamy swój prąd i normalnie możemy funkcjonować no, nad jeziorem czy gdziekolwiek, nie podpinając do elektryki, tak?
Na dziko.
Tak, na dziko, dokładnie. No jeżeli chcemy też już tam bardziej, no to wiadomo, to potrzebujemy kemping czy coś takiego, nie?
Mhm.
Ale te rozwiązania na 2-3 dni to jest po prostu rewelacja i sprawdzone jest przez nas, także polecamy.
Volkswagen T6.1 to jest bardzo wdzięczna baza do karawaningu.
Tak, dokładnie.
Widzimy, że tutaj można fajnie tę przestrzeń zabudować, ale sama baza też jest takim dobrym, solidnym autem.
Powiem tak, ekonomicznym autem to dokładnie i sama z siebie pokazuje, że już jakość jest, tak?
Ekonomicznym też. Mhm.
Do tego dodajemy swoją pracę i mamy po prostu rewelacyjny samochód dla karawaningu.
A ceny? O jakich cenach tutaj mówimy?
Tu już wszystkie ceny widoczne napisane, także możemy się zapoznać z tym.
Mhm. No tak, ale widzę, że te ceny się też dosyć mocno różnią, bo macie też w ofercie sprzedaży, w ofercie samochodu auto używane.
Dosyć różnią się tak, bo używane auto, dokładnie, jest auto używane i ono jest po prostu przerobione, dlatego ta cena jest niższa, tak?
Mhm.
Ma przebieg inny tam, ale w tym wypadku to jest nówka sztuka zrobiona.
Mhm. Z jakim założeniem przyjechaliście na targi do Düsseldorfu?
No, odpocząć, dostać bardzo fajne doświadczenie, spotkać się z fajnymi ludźmi, no i poimprezować, tak powiedzmy.
No jasne.
Karawaning, super sztuka.
Tego życzymy. Dziękuję za rozmowę.
Zapraszamy.